Po raz pierwszy w historii drugiego liceum zorganizowaliśmy koncert noworoczny, którego adresatem są wszyscy ci, którzy wkładają ogromny wysiłek w to, żeby drugie liceum się rozwijało. Są to oczywiście nauczyciele, ci emerytowani, ci pracujący obecnie, są rodzice, którzy poświęcają swój czas i środki, żeby wspierać szkołę. Są oczywiście też przedstawiciele naszych instytucji, które pomagają oświacie gorzowskiej.
Przygotowania były bardzo długie, trwały już od poprzedniego roku. Jest to przedłużenie świątecznej atmosfery w naszej szkole. Jeszcze tutaj troszeczkę poświętujemy, pocieszymy się i na pewno przygotowanie na nowy nadchodzący rok. Mamy nadzieję, że ten rok będzie jak najbardziej udany dla naszej szkoły. Czeka nas dużo ciekawych wydarzeń i mamy nadzieję, że również dużo sukcesów.
Nasza młodzież, która przecież odnosi ogromne sukcesy naukowe, no, mogę się, proszę Państwa, pochwalić w imieniu dyrekcji szkoły faktem, że jesteśmy dalej najlepszym liceum w Gorzowie Wielkopolskim, a drugim w województwie. I fakt, że ci uczniowie, którzy przede wszystkim skupiają się na nauce, potrafią rozwijać także i inne pasje, no jest godzien podziwu.
Jest to dla mnie niesamowite doświadczenie, ponieważ się w ogóle nie spodziewałam, że młodzież ze szkoły ogólnokształcącej z tak zaangażowaniem, takim dużym zaangażowaniem będzie chciała uczestniczyć i z taką werwą śpiewać kolędy.